Cześć Wam. E, Wiem, że przywykliście do mm, ładniejszych widoków niż takie bajorka. <clears throat> Przepraszam. <laughs> Natomiast chciałam Wam powiedzieć, że jestem pod y, dużym wrażeniem zdolności y, przetrwania rozwielitek dafni naszych kochanych, ponieważ ja jak zakładałam to bajorko, to e, no, praktycznie od razu wpuściłam tutaj y, rozwielitki. Mm, I sądziłam, że one nie przetrwają, dlatego że no, były trochę dokarmiane drożdżami, jeszcze nie było tego e, zakwitu wody zielonego, którym, gdzie one tymi drobinkami się żywią. No i tak sobie stwierdziłam, że dobra, co będzie, to będzie. Natomiast tak jak sobie teraz patrzę, to ich jest po prostu coraz więcej. E, One tutaj, mm, tutaj jest rurka od napowietrzacza, ale on jest wyłączony, mm, więc y, tutaj żadne, żaden tlen dodatkowy nie wchodzi. Tutaj nie ma ruchu tafli wody, e, więc ten ekosystem jakoś tam sobie działa, one e, żyją bez, bez napowietrzania. Filtr, który był też, który nie działał, e, wyjęłam już, no bo bez sensu, żeby sobie tutaj e, siedział. No i powiem Wam, że z tej strony to tak nie będzie widać ich, bo ten telefon nie jest w stanie wyłapać e, tych drobinek pływających, więc musimy tutaj od góry. Ale no zwróćcie uwagę, ich jest naprawdę, naprawdę całkiem sporo tutaj. I zastanawiam się, czy, czy one jeszcze się tutaj zagęszczą, ta populacja, czy, czy nie. <laughs> Śmieszne są. Powiem Wam szczerze, że naprawdę y, z przyjemnością się <laughs> ogląda te rozwielitki, pomimo tego, że e, krajobraz jest jaki jest, czyli taki właśnie bajorkowy. E, no, ale całkiem fajnie to wygląda i przyznam szczerze, że nie spodziewałam się, że to tak będzie tutaj sobie samo radziło. To akwarium stało przez chwilkę na parapecie. Niestety musiałam zdjąć i postawić z powrotem na taki handmade stojak. E, To są dwa takie, no jak to nazwać, e, stojaki pod e, kwietniki takie dwa. Jeden większy, drugi mniejszy. Akurat tak się złożyło, że jeden na drugim świetnie sobie radzi, więc jest stojaczek pod, pod rozwielitkarium. Zobaczymy, czekamy dalej. O, a to słuchajcie, to jest mój czyścik do szyb, ponieważ szyby były tak zarośnięte glonem, że musiałam je troszeczkę wyczyścić, żeby cokolwiek tutaj widzieć. Mm, no, ale popatrzcie sobie, jak tutaj ładnie nasze żyjąteczka sobie dają radę. Nie? Basia, jak będziesz potrzebowała parki do swojego, do swojej mikrokosteczki, zapraszam. Kawy ci u mnie też pod dostatkiem. <laughs> Trzymajcie się, cześć.